Hiszpania nigdy nie miała dość. Jej ogromne skarbce wzbudzały zazdrość całego świata. Jedna półkula była ich przeszłością, a druga przyszłością. Hiszpania zajęła obie, by kontrolować losy wszystkich. Szaleńcze tempo hiszpańskiego handlu pobudziło ludzi do działania. Na tej bazie zbudowali gospodarkę, która przetrwała próbę czasu. Hiszpańskie instrumenty wypełniły każde laboratorium, a książki każdą bibliotekę. Tym sposobem geniusz Hiszpanii objął cały świat.